Bluk. Pierwszy pokryje lód I spadną pierwsze płatki półśnieżnego śnieżnego Spakuj plecak i nieś Po przygodę i śnieg Do Tatr stolicy Do Zakopanego Czapkę z pomponem włóż narty na ramię rzuć Pożegnaj żonę I nieletnie dziecko Dobrze bawcie się tu a ja muszę do gór, powrócę do nas, gdy już będzie ciepło. Dzwonek trzeba zabrać. Dzwonek jest to bardzo, to bardzo potrzebne. Tam zdziwisz się metamorfozą, jaka zajdzie w mig w sercu Twym, w Twojej duszy. J i górski OZO Sił dodadzą ci na te dni Kupisz kartki i prozą Napiszesz krewnym jestem tam Gdzie górski szlak i śnieżny szał Na Gubałówkę cię zawiozą to świgniesz sam, siną dal, jak szalony. Błyszczy się pod płozą, śnieżno biały śnieg, a ty leć, to jest smord wymarzony. Gdy zmarzniesz, błykniesz kilka gram. Chyba gramów. Wszak jesteś sobą sam na sam. Na to strada marszy, si, śnieżne sypią się skry. Narciarskie sztuczki, polot i rutyna, przekładanka i zwrot, zakręt w lewo i skok. Nikt konkurencji z tobą nie wytrzyma No dzwonek to trzeba, jak się człowiek zgubi, to pod dzwonku, po dzwonku, pod dzwonku tak tak tak, i... tak. tak, tak, tak. Kurskim przełom. Chęczą i wozą, Jaj, dziś, ale wiatr to noń parko. Narty same wiozą Kiedy noga twa, twarz, warto tkni w nowych butach zarmarko marko. spotkasz krzak, drobnych upadków poznasz smak. A potem tak z gubałówki cię związą. Porządnie. Powolutku tak. O! Dzwonek nie pomoże. Ale boli trochę, ale fajnie jest. Tak. Do gipsu. Do domu, tak. Dobrze. Do żony... Tak. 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 Spokojnie. O to Gipsu starczy. Starczy, przyszły, tak. tak. O! tak. O! O! Wrócę do was za rąk.